Hej, witam Was bardzo serdecznie. Filmik dzisiaj będzie na najważniejszą partię ciała dla kobiet, na pośladki i na nogi. Możecie sobie dołożyć ciężarki, jeżeli macie w domu. Zakładamy je wokół kostki. Nasze mięśnie nóg i mięśnie pośladkowe lubią ciężar i lubią większą ilość powtórzeń, dlatego dzisiejszy trening będzie oparty na powtórzeniach. Nie spieszcie się z wykonywaniem danych ćwiczeń. Starajcie się wykonywać je jak najbardziej dokładnie, powoli, spokojnie, angażując mocno mięśnie nóg i mięśnie pośladków. Jesteście gotowi? To zapraszam Was do akcji. Pierwsze ćwiczenie, wykrok z liftem. Dajemy prawą nogę do przodu, lewa idzie do tyłu. Cały czas będziemy w tej pozycji. 15 powtórzeń na jedną stronę, 15 na drugą. Idziemy w dół kolanem i w górę lift. W dół. Hop. Mamy trzecie. Góra. 5. Świetnie, prostuj nogę, palce na siebie. 7. Dół. 8. 10. Jeszcze tylko 5. Dawaj. 3. 2. Ostatnie. Świetnie, zmień nogę. Na pewno czujesz jedną, jak i drugą nogę. Idziemy na drugą stronę, także 15 powtórzeń. Raz, jedziemy. 2, 3, 4. Mocno napinajcie pośladek u góry. Trzymamy mocno brzuch, pochylamy się delikatnie do przodu. 10. Góra. Jeszcze 4, dasz radę. Hop. 2. Ostatni raz. Luz, świetnie. Drugie ćwiczenie będzie wyglądało tak, że odstawiacie nogę do boku, idziecie do przysiadu szerokiego, wracamy nogą, idziemy w dół i tak na każdą stronę. Jeżeli nie macie ciężarków na nogi, a macie takie hantle, możecie dać je na barki. Tak samo przyda się dodatkowe obciążenie. Co jest najważniejsze, trzymajcie mocny brzuch, u góry mocno napinamy pośladki. Gotowe? 3, 2, 1, zaczynamy. Dół. Napinaj pośladki u góry. Tak jest. Nie spieszymy się. Plecy proste, schodzisz biodrami mocno w dół. Hop. Tak jest. Świetnie. Dawaj, dawaj, u góry napinaj, mocne pośladki. Bardzo dobrze. Dół. Dół.
Jeszcze chwila, zostało 5 powtórzeń. Na każdą stronę oczywiście. Dawaj. Po ostatnim razie. Świetnie, super. Schodzimy do klęku podpartego. Na przedramiona. Łokcie są pod barkami. Dopinamy brzuch, wciągamy pępek. Prawa noga idzie w górę, pięta do góry, palce na siebie. Dajemy w górę, piętę i opuść za nogę. W górę i 15 powtórzeń. Lecimy. Raz, dwa. Oddychaj. Mocno napinaj u góry pośladek. 6 już za nami. 7. Cały czas pięta do góry. Hop. Jeszcze tylko 5. Mocny brzuch trzymaj. 3. W górę. 2. Ostatni. Luz. Popraw pozycję, zmieniamy stronę. Lewa noga idzie do góry. W górę. Napięcie pośladka i dół. Lecimy. Raz. 2. 3. Bardzo dobrze. Dawaj, dawaj. Opuść palce w dół. Pięta do góry. 6. Napinasz pośladek. Świetnie. Dobrze ci idzie. Dawaj. Hop. Góra. Jeszcze 3. Hop. Ostatnie 2. Ostatni. Luz. Lecimy dalej. Kładziemy się na jedną stronę. Na bok. Nogi kąt prosty. Kolano jest równo z linią biodra. I potem kolano z kostką tak samo tworzy kąt prosty. Palce są na siebie. 15 razy w górę. Jedna strona. Potem będzie ponowne ćwiczenie i dopiero po tych dwóch ćwiczeniach zmienimy stronę. Jedziemy w górę, kolano ciągnie w górę. Raz, dwa, trzy. Cały czas trzymaj kąt prosty, napięty brzuch. Nie spieszymy się nigdzie. Piątka już za nami. Podnoś, podnoś, trzymaj palce na siebie. 9, dawaj. Mocno pracują twoje pośladki. Jeszcze 12 jest już. 13, tak jest dobrze. 14. I zatrzymaj nogę w górze za chwilę. Trzymamy, świetnie. Palce daj na siebie, kopiemy w górę. 2, 3, 15 razy. Hop. 7, góra, dawaj, dawaj, trzymaj wysoko, mocno kopiesz w górę. Ciągniesz piętą. 10, 9, 8, dawaj, dawaj.
2. Ostatni luz. Kładziemy nogę, zmieniamy stronę. Druga tak samo. Najpierw 15 powtórzeń podnoszenia i potem 15 wykopów. Nogi kąt prosty, pamiętaj o dobrej pozycji, napiętym brzuchu. Jedziemy w górę. Raz, dwa. I już za nami, tak, 7 dokładnie, szybko leci. Mocno koncentruj się na pracy pośladka, ciągnij kolanem w górę, tak jest, jeszcze 5, 4, super, 3, dawaj, dawaj, 2, ostatni i zatrzymaj w górze, kopiemy. Raz, 2, 3, 4. Zginasz samo kolano. Udo się nie przemieszcza nigdzie. 8. Jeszcze 5. 5. 4, dawaj. 3. Tak jest, 2. Ostatni luz. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Stopy na szerokość bioder. Kładziemy się na podłogę. Ręce są wzdłuż ciała. Mocno skupiamy się na angażowaniu oczywiście pośladków i naszych nóg. Prawa noga do góry. Prostujemy się, wciągamy brzuchy. Idziemy 15 razy do góry z jedną nogą i potem zmieniam nogę. I to samo 15. Góra. Raz, dwa, 4. Góra, napinaj pośladki mocno u góry. 7, 8, góra. Cały czas stopa nieruchomo w górze. 11. Świetnie. Jeszcze tylko dwa powtórzenia. Góra. I luz. Zmieniamy stronę. Pamiętaj, żeby cały czas trzymać napięcie, nie odkładać całych pośladków na ziemię. Lecimy druga strona. Góra. Raz. Mocno biodra. 4. Świetnie ci idzie, dawaj. I dyszka za nami. Dawaj, dawaj, jeszcze tylko 5. 4, góra. 3, 2. I luz. Świetnie. To jeszcze nie koniec. Przed nami druga seria tych samych ćwiczeń. Mamy chwilę przerwy. Około minuty przerwy. Zrób sobie, napij się oczywiście. I jedziemy cały zestaw jeszcze raz. Po 15 powtórzeń. Mam nadzieję, że już trochę czujecie nogi. Zmęczymy jeszcze trochę bardziej. Jeżeli macie ciężarki, dołóżcie je, nie bójcie się. Nogi lubią ciężary i wtedy najładniej nam się kształtują, jeżeli dodamy trochę ciężaru i większej ilości powtórzeń, ponieważ są to duże mięśnie, więc możemy je więcej stymulować niż inne części naszego ciała. Uff, idziemy w górę! Pamiętacie pierwsze ćwiczenie?
Oddechy wróciły, jest dobrze. To lecimy dalej. Prawa noga do przodu, lewa w tył, wyprostujcie się, dopinamy łopatki, dopinamy brzuchy. Idziemy w dół i lift. Czyli raz, hop, 3 góra, 4, 5, 7, połowa za nami, 8, 10, dawaj jeszcze tylko 5, wytrzymaj, jeszcze tylko 3 góra, mocne pośladki, ostatni i luz. Zmieniamy stronę, druga noga to samo, napnij mocno brzuch, plecy proste i jedziemy dół 15, raz, hop, góra. Jak tam idzie? 7. Mam nadzieję, że jesteś cały czas ze mną. I dyszka, hop. Jeszcze 5. 3. 2. Ostatni. Luz. Dzielnie wytrwaliśmy drugie ćwiczenie. Zaczynamy ze stopami na szerokość bioder. Dopnij brzuch, dopnij pośladki. I schodzimy. Prawa idzie dół. Góra. Hop. 2. Plecy proste. Pokażę bokiem. Raz. Mocno idziesz biodrami w dół. Schodzisz jak najniżej możesz. Góra. Dopinasz brzuch. Mocno u góry dopnij pośladki. Tak jest. Hop. Dobrze. Jeszcze 5. Góra. Hop. Świetnie, ostatnie 3. Ostatnie. Dawaj. Super. Idziemy do klęku podpartego. Na przedramionach, łokieć jest pod barkiem. Kolana pod biodrami. Idzie prawa noga do góry. Pięta jest do sufitu. Reszta skierowana w dół. Idziemy do góry, napięcie pośladka i skos. Góra. 15 powtórzeń. 4. Zobaczcie, jak już leci. Hop.
Nie spieszymy się, wolno. Mocno angażujemy pośladek, udo. Stopa jest aktywna. Dycha za nami. 4, 3, dawaj. 1. Luz. Nie taki do końca luz, bo jeszcze została druga noga. Ustawiasz się, pozycja startowa, góra napięcie i dół. Napinaj brzuch. Nie rób łuku w odcinku lędźwiowym. Trzymasz mocny brzuch. Góra. Dawaj, dawaj. Jedziemy, jedziemy. Wiem, że już czujesz całe nogi. Góra. Tylko 4. Świetnie. I 2. Ostatni. Luz. Trochę poleżymy. Idziemy najpierw na jeden bok. Zostań. Nogi kąt prosty. I najpierw góra. Raz. Dwa. Góra. Mocno ciągniesz kolanem w górę. Tak jest. 7. Jeszcze piątka. 4, dawaj. 3. 2. 1. Luz. Zostaw nogę u góry. Kopiemy. Raz. 2. Mocno piętą ciągniesz. Tak jest. Góra. Udo nam się nie przesuwa. 9. Dycha. Jeszcze 5. 4. 3. 2. Świetnie. Ostatni. Luz. Zmieniamy stronę. 3 ostatnie ćwiczenia przed nami. Jedziemy dalej. Nogi kąt prosty i góra. Raz. Bardzo dobrze, pamiętaj o poprawnej technice. Napnij brzuch, kolanem ciągniesz mocno w górę. 10. Góra, jeszcze 5. Hop. Bardzo dobrze, jeszcze 3. 2. Ostatni, zatrzymaj. Kopiemy. Raz. Bardzo dobrze, trzymaj, trzymaj. Wiem, że tam pali pośladek. Dawaj, dawaj, mocno. Palce na siebie piętą, robisz wykop. 2 ostatnie. I luz. Idziemy na plecy. Przynajmniej ostatnie ćwiczenie. Daj z siebie wszystko. Kładziesz się na plecy, wciągasz brzuch. Prawa noga do góry. Idziemy biodrami w górę mocno. Raz. I wolno dół. Góra. 4. Tak jest. Napinaj u góry pośladki.
Dycha, tylko piątka. Raz. 4. Ostatni. Świetnie. Lewa noga góra, 15. Jedziemy. Raz. 8. Góra. Ostatnia piątka. Dawaj. I luz. Świetnie. Odpocznij. Trening skończony. Jeżeli dotrwaliście ze mną do końca, cieszę się bardzo. Mam nadzieję, że czujecie swoje pośladki, nogi i będziecie wracać często do tego treningu. Pamiętajcie zawsze o rozgrzewce. Możecie sobie ją tu zawsze włączyć przed treningiem, jeżeli macie ochotę rozgrzewać się razem ze mną. Dziękuję Wam bardzo za ten trening. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i wpadania często na mój kanał. Pa, pa!